Nawet jeżeli nie masz jakiejś super jeszcze marki, czy firmy, czy znajomości, to możesz właśnie zadać sobie pytanie, co możesz zrobić dla tej znanej osoby, którą chcesz pozyskać, jak możesz jej pomóc. Pamiętam taki jedną historię. Z rekomendacji dostałem kontakt do Lecha Kaniuka, to było w 2018 roku. Na początku drogi, klub dopiero drugi rok miał funkcjonowania, więc nie mieliśmy jakiegoś super jeszcze wielkiego story. Moim celem jakby takim było zaprosić właśnie Lecha Kaniuka na spotkanie klubu, żeby był prelegentem. Ale pierwsze, co zrobiłem, mówiłem tak, że słuchaj, zanim zaczniemy jakiekolwiek działania w klubie, to chciałbym od ciebie kupić 500 książek. Wiedziałem, że ją świeżo napisał wtedy, więc to był dosyć gorący tytuł i jakby odpowiedziałem sobie na to pytanie, co się stanie najgorszego, jeżeli kupię te 500 książek i on powie, że i tak się nie zgodzi. No to co, no to sprzedam te 500 książek. A co się może stać najlepszego, że po prostu zabłysnę w jego oczach, no bo to nie jest standardowe na starcie rozmowy, że ja mu chcę coś zaoferować. No i on po tej mojej propozycji powiedział, świetnie, to kiedy wystąpienie? I od tego zaczęła się nasza relacja. Występował później 8 razy może na naszych spotkaniach w ostatnich latach, ale właśnie wyszedłem wtedy z inicjatywy, że co ja mogę dla niego zrobić.